Wyremontowane przez nas, wszystkie szkoły odmalowane prawie, że. I zresztą polecamy się chętnie, jeżeli tu jest akurat przedstawiciele, ciągle to robimy za darmo. I to poszło do biblioteki, tam również się cieszyło, tam panie bibliotekarki opracowały taki projekt, przyjeżdżały wycieczki, yy, zrobiły tak, żeby to po prostu dla tej młodych dzieci nie był to zbyt wielkim szokiem. Jak to się robi bez przygotowania, puszcza się do Oświęcimia dzieci i później są takie, a nie inne tego reakcje, nie do końca takie, jakie byśmy chcieli, bo zbyt duża dawka okrucieństwa i tak dalej, i to trzeba po prostu przygotować. One to zrobiły, te wycieczki zaczęły przyjeżdżać, nawet gdzieś tam mam dane, ile tysięcy to odwiedziło. I w końcu jeszcze wystąpił pan burmistrz Kowala, człowiek znany, prawda, ze swojej dynamiki, sam zaproponował, że to weźmie do siebie. I również na takiej zasadzie te ostatnie zdjęcia, które Państwo widzieliście, to właśnie te najlepsze, te refleksje światła, które się tam właśnie przez te szybki dostawałem, to, to są właśnie zdjęcia z Kowala. To w Kowalu również było. I w Kowalu zrobiliśmy konferencję, która była połączona z Włocławkiem. Przyjechał wtedy Weiss, te kawałki są właśnie ambasador jeszcze wtedy ówczesny, Szewach Weiss. I to Państwo widzieliście. Ale nie byłoby tego rozgłosu, gdyby o tej wystawie nie napisał Newsweek Polska w swoim pierwszym numerze. I wtedy właśnie y, przyszedł mail z Kalifornii od y, Tomasza Blata, y, jednego z sześciu wtedy żyjących, nie wiem w tej chwili pewnie już ich jest mniej, bo czas ucieka, uciekinierów z obozu Sobiboru. To znana historia, nasza Pacułka tam grała w tym filmie Ucieczka z Sobiboru, każdy to pewnie oglądał, a jeżeli nawet nie oglądał, to sobie kojarzy, o co chodzi. Jedyna tak naprawdę y, ucieczka udana. I on do nas przysłał maila, mówi, czy chce przyjechać, czy mnie zapraszacie. Dyrektor najpierw kazał mi sprawdzić, to nie jest jakiś żart. Ja udałem, że sprawdzę, ciekawe jak to można sprawdzić w dzisiejszym nie. Mówię, nie, to nie jest żart. I Tomasz Blat przyjechał, zrobiliśmy konferencję, tam były zdjęcia, również chyba z y, pani Chorążia, chyba inni tu z Włocławka. I tak ta wystawa funkcjonowała. I teraz okazało się po jakimś czasie, że dostała drugie życie ta wystawa. Otóż znaleźliśmy zaproszenie na, do festiwalu Żydowskie Motywy. I po latach ci trzej panowie, którzy robili tą wystawę, to znaczy już akurat nie konkretnie, bo Sikora już wyszedł, zrobili film. Fantastyczny, dynamiczny film, kawałki filmów z telewizji, programów i tak dalej. Chciało się oglądać, nie ta nudna produkcja, którą przed chwilą oglądaliście. Wysłaliśmy to. Oni mówią, że to jest wszystko bardzo dobre, ale żeby zostało zakwalifikowane do międzynarodowego festiwalu, to musi mieć to, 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 to. sto dwadzieścia osiem uwag nam przysłali, które te filmy muszą spełniać. sto dwadzieścia osiem. No to ja mówię, dajmy sobie spokój z festiwalami, bo to jest do roboty. Ale się chłopaki zapalili i te sto dwadzieścia uwag usunęli. Tych wszystkich, u, wszystkich usterek, na przykład nie może być kawałek filmu z telewizji czy i tak dalej. I to, co widzieliście Państwo, to jest dopiero ten materiał, który poszedł na festiwal. On jest festiwalowo poprawny. Tu jeszcze jest wersja, gdzie po angielska wersja na dole leży, ja akurat tu nie miałem. Festiwalowo poprawny, ale przyznacie Państwo, że do oglądania dość trudny, tak? I dość, po prostu mówiąc po ludzku, nudny. Szkoda, że nie wziąłem tamtej wersji. No i to zaczęło funkcjonować.
Oczywiście to jak na tym festiwalu tam było widziane, oglądane, niestety nagrody nie dostało, ale na to generalnie nie życzyliśmy, nie liczyliśmy, bo był jedyny film, który był bezfinansowy, tamte wszystkie miały ogromne budżety, a było tego od groma i tak, no nie wiem, już nie pamiętam, czy nie chcę kłamać, to było w kinie Muranów na, w Warszawie. I po, postanowiliśmy, że ten film, ta wystawa nie może zginąć. I ci skazani jeżdżą po Polsce, byli w Gdańsku, byli w kilku innych miejscach, jeżdżą po Polsce z tym filmem i opowiadają. Oczywiście tam, gdzie ich zapraszają. I jutro w środę jadą też do jednej szkoły tu niedaleko Wrocławia. Oczywiście robimy to bardzo ostrożnie, bo w każdej chwili może ktoś nam coś tam zarzucić i tak dalej. Nie, chodzi, mam na myśli o władze szkolne, które mogą, tu to są przedstawiciele władz szkolnych, ponieważ z nimi akurat nie z tą panią, która jest obecnie, ale jeszcze za czasów kuratorium bydgoskiego. My też to mamy własne kuratorium, tak czy nie? Jak to jest? Bydgoskie. Mieliśmy historię, która nam tak dała po palcach, ale która jest i straszna, i głupia, i dowcipna, i wszystko w niej jest. Ale to nie chcę opowiadać. Po prostu też mieliśmy super projekt, i który, który został nam u, ucięty. Chodzi mi o to, że trzeba być bardzo ostrożnym na etapie kontaktu skazanych uczeń, prawda? Bo szybko tu do, do tego. Jeżeli będzie czas i okazja, to kiedyś opowiem, jak na, niektóre nasze inicjatywy zostały y, storpedowane. Natomiast póki to, póki co, no, zrobiliśmy to. No nie wiem, no co więcej można powiedzieć. To wszystko, ja i tak jestem gadułą i tak dalej. Miło mi było.
Naszego dzisiejszego spotkania i jak gdyby jako pierwszego mówcę proszę księdza Jacka Kędzierskiego. Przypominam, wolność religijna drogą do pokoju, orędzie papieża Benedykta szesnastego, jak gdyby otwierające swoiste otwarcie nowego dialogu nie tylko w Europie, ale na całym świecie. Proszę.
Myślę, że te filmy, które obejrzeliśmy, one w sposób dość odległy, ale wprowadzają nas w tę tematykę, która jest poruszona w orędziu na Światowy Dzień Pokoju. Pragnę tylko na marginesie powiedzieć, że ten dzień, czyli Światowy Dzień Pokoju, został ustanowiony już przez papieża Pawła szóstego i to dokładnie w roku w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. I został on skierowany do wszystkich ludzi dobrej woli i można powiedzieć, że od tamtego czasu jest obchodzony corocznie w Kościele rzymskokatolickim i ten tegoroczny Światowy Dzień Pokoju jest czterdziestym czwartym. To, co Godne jest zauważenia, to to, że papież Benedykt szesnasty zatytułował ten, to orędzie Wolność religijna drogą do pokoju. I papież zauważa w tym orędziu, że właśnie rok dwa tysiące dziesiąty nie był wolny od ataków przemocy i nietolerancji religijnej. Jeśli Państwo przed spotkaniem wzięliście do ręki, czy powiedzmy przeczytaliście w internecie to orędzie, to możecie zauważyć, że tekst jest dość obszerny. Mnie tutaj pan prowadzący to spotkanie poprosił, aby w jakiś sposób w krótkich słowach opowiedzieć to orędzie, ale nie podejmuję się tego, dlatego że ono w każdych swych pasusach jest dość mocne i wyartykułowane są tam stwierdzenia, które są z punktu widzenia Kościoła rzymskokatolickiego. Proszę zauważyć, że cały ten dokument wychodzi od jednego z wydarzeń, które wstrząsnęły całym Kościołem rzymskokatolickim. Mianowicie papież podpisał to orędzie ósmego grudnia, tak zwykle podpisuje ósmego grudnia. Publikowane to jest ogłaszane pierwszego stycznia. Natomiast przed ósmego grudnia, dokładnie trzydziestego pierwszego października, i to w Bagdadzie, w kościele syrokatolickim, gdzie jest katedra Matki Boskiej Nieustającej Pomocy, zostało tam zabitych podczas modlitwy dwóch kapłanów i ponad pięćdziesięcioro wiernych. Oburzenie budzi nie tylko to, że zostali oni zabici przez ekstremistów, ale że zostali zabici w takich okolicznościach, które wskazują no, na totalną no, niewinność w tym znaczeniu, że w trakcie modlitw zanoszonych do Boga bądź co bądź tego samego Boga nazywanego może y, innymi imionami, tak. Tutaj nie ma, nie ma wątpliwości, że mówimy o tym samym Bogu. No, jedni zabijają drugich. No, to, to jest niesłychane, to wzburzyło papieża Benedykta szesnastego i niemalże cały ten dokument poświęcił właśnie, e, zwracając uwagę na to, że chrześcijanie są dzisiaj bardzo prześladowani. I to można zauważyć, że nie ma drugiej grupy religijnej, e, która byłaby tak narażona na bestialskie ataki ze strony innych religii czy osób niewierzących.
I papież z troską przygląda się nie tylko sytuacji w Iraku, ale również w innych krajach, czyli na innych kontynentach. A więc to prześladowanie ma miejsce ciągle w Azji, w Afryce, na Bliskim Wschodzie, zwłaszcza w Ziemi Świętej, gdzie żyją przedstawiciele tych trzech religii księgi, największych religii, mono, które w swojej tradycji kierują się ku jednemu Bogu. No tam niestety w Ziemi Świętej ciągle są te ataki między Żydami, chrześcijanami, muzułmanami i, i to ciągle, powiedzmy, się kotłuje i, i te akty przemocy są ciągle obecne. Należałoby pewnie zastanowić się, w jaki sposób możemy sobie jeszcze bardziej uświadomić tą tolerancję i szacunek wobec innych osób. Myślę, że w trakcie tutaj naszej dyskusji czy podzielenia się swoimi refleksjami w jakiś sposób wskażemy na to, że jesteśmy otwarci na ten dialog, natomiast na pewno nie możemy mówić o bezradności, to znaczy nie może być tak, że jedni przestrzegają pewnych reguł i zasad, drudzy jakby je ignorują. To, że w każdej grupie religijnej znajdują się ekstremiści, fundamentaliści, no to, to nie ma co dyskutować. No, no tak to jest i, i, i tylko problem polega na tym, na ile przywódcy religijni potrafią zneutralizować takie postawy ekstremalne. I to w dużej części zależy też od nas. Myślę, że tutaj trzeba przede wszystkim pytać siebie, jaki jest stosunek nasz do drugiego człowieka. Oczywiście na początku pan, który tutaj przedstawiał i, i mówił, że trudno było mu znaleźć kogoś, kto przyznałby się do tego, że jest przedstawicielem religii żydowskiej, jest na pewno zjawiskiem ogromnie smutnym. Ogromnie smutnym. Tylko należałoby zapytać, czy my, chrześcijanie, nie dajemy przestrzeni wolności dla takich ludzi, czy raczej ci ludzie są dość mocno uprzedzeni i zanim jeszcze cokolwiek zrobimy, myślą, że im wyrządzamy krzywdę. Wydaje mi się, że musimy daleko uciekać od, od, od takich uogólnień. To, że ja jestem księdzem i przedstawicielem Kościoła rzymskokatolickiego, naprawdę mi nie przeszkadza, że moim lekarzem rodzinnym jest muzułmanin. I, i powiedzmy, ja we Włocławku, kto mnie bliżej zna, wie, że, że korzystam powiedzmy z lekarza Kombatiego, który, który jest muzułmaninem i mnie naprawdę to nie przeszkadza. Mnie interesuje to, że on świetnie leczy. Jako dyrektor szkoły mogę powiedzieć, dla mnie wielką radością było to, kiedy przyszedł muzułmanin i mówi, proszę księdza, chcę zapisać swojego syna do szkoły, do księdza, dlatego że, że w innej szkole czuje się prześladowany, a inni rodzice mi powiedzieli, że tutaj powiedzmy będzie ta, ta wolność religijna i tak dalej. No można tu wymieniać różne sytuacje. Ja nie mówię, że wszystko jest idealne, że, że, ale, ale takie sytuacje są i pewnie w życiu spotykamy ich i każdy z nas mógłby wiele innych przykładów podać z własnego życia i doświadczenia, które by wskazywało na to, czy jest